Jeśli jesteś miłośnikiem rododendronów i szukasz odmian ciekawych, nietypowych do swojego ogrodu, to właśnie ta odmiana koniecznie musi się znaleźć w Twoim ogrodzie. Mowa o rododendronie Dufthecke, czyli tłumacząc dosłownie z języka niemieckiego, oznacza ona pachnący żywopłot. Dlaczego taka nazwa? Wzięła się ona z tego, że kwiaty tego rododendrona pachną bardzo, bardzo nietypowo, coś w rodzaju konwalii. Jest to bardzo nietypowa cecha dla rododendronów o zimozielonych liściach, gdyż zazwyczaj rododendrony te nie wydzielają żadnej woni, jeśli chodzi o kwiaty. Rododendrony Dufthecke są zazwyczaj szczepione na podkładce Inkarcho, czyli takiej, dzięki której nasz rododendron nie wymaga w zasadzie ziemi o odczynie kwaśnym. Urośnie również na ziemi o odczynie zasadowym lub też obojętnym. Jest to naprawdę duży walor u tej odmiany, czy też u innych odmian szczepionych na podkładce Inkarcho. Dlatego też na taką odmianę mogą sobie pozwolić właściciele ogrodów, którzy nie posiadają w swoim ogrodzie ziemi o odczynie kwaśnym. Osobiście znam trzy nazwy rododendronów Dufthecke, to znaczy te nazwy odnoszą się do koloru kwiatów. Jest odmiana Weiss, która ma kolor, którego kwiaty są w kolorze białym. Jest odmiana roza, czyli tak jak tutaj właśnie widzicie, kwiaty mają taki delikatnie różowo-fioletowy kolor. I jest jeszcze odmiana Gelb, czyli odmiana o kwiatach żółtych. Odmiany te, bo ja u siebie mam w ogrodzie dwie, czyli Weiss oraz Roza, i one kwitną troszkę w innym okresie, odstępie czasowym. Biały kwitnie troszkę wcześniej o 2 tygodnie niż ten różowy. Oczywiście kwiaty kwiatami. Są one piękne, naprawdę zdobią ogród przez dosyć długi czas, gdyż rododendrony szczepione na podkładce Inkarcho, mam wrażenie, że kwitną również troszkę jakby dłużej. Natomiast najistotniejszym walorem tej odmiany rododendrona jest właśnie zapach kwiatów. Szkoda, że nie mogę go Wam przetransformować przez przez internet. Dlatego też pozwólcie, że <laughs> sam będę się delektował tym też zapachem. A dla tych, którzy chcą wiedzieć, jak pachnie ten rododendron w rzeczywistości, polecam zakup tej rośliny, o ile oczywiście macie taką możliwość, gdyż jest on trudno dostępny na polskim rynku.